Leon Pietrzak wygłosi wiersz Polska.
Polska to taka kraina, która w sercu się zaczyna. Potem w myślach blisko pięknej ziemi nad Wisłą, gdzie ścieżkami chodzimy, budujemy, bronimy. Polska, ojczyzna, kraina, która w sercu się zaczyna.
Dziękujemy Leonkowi. Dziękuję, zejdziesz pomalutku. I teraz poproszę Oliwię Żolińską. Oliwia powie nam wiersz Twój dom Wandy Chotomskiej.
Każdy w naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom rodzinny i Wisła i Mazowsze. I jest w czerwieni maków i w białych kwiatach wiśni, piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli. Mazurku Chopinowskim i w czarnym węglu Śląska, i tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska.
Dziękujemy, Oliwii, brawo! Super, pomalutku schodzisz. I poproszę na scenę Katarzynę Baran. Kasia powie nam wiersz, co to jest Polska.
Co to jest Polska? Spytał Jaś w przedszkolu. Polska to wieś, las i zboże w polu, i szosa, którą pędzi do miasta autobus, i samolot, co leci wysoko nad tobą. Polska to miasto, strumień i rzeka, i komin fabryczny, co dymi z daleka, a nawet obłoki, gdy nad nami mkną. Polska to jest także twój rodzinny dom. A przedszkole? Tak, i przedszkole, i róża w ogrodzie, i książka na stole.
Dziękujemy, Kasiu. Zapraszam teraz Marietę Rozpłoch z przedszkola numer dwa Czarodziejska Kraina. Marietta powie wiersz, co to jest Polska, Czesława Janczarskiego. Zapraszam.
Co to jest Polska? Spytał Jaś w przedszkolu. Polska to wieś i las, i zboże w polu, i szosa, którą pędzi do miasta autobus, i samolot, co leci wysoko nad tobą. Polska to miasto, strumień i rzeka, i komin fabryczny, co dymi z daleka, a nawet obłoki, gdy nad nami mkną. Polska to także twój rodzinny dom, a przedszkole? Tak, i przedszkole, i róża w ogrodzie, i książka na stole.
Dziękujemy, pięknie. Pomalutku schodzisz po schodach, pomalutku. I idzie teraz Klaudia Puszkiewicz z przedszkola numer dwa. Klaudia powie wiersz, yy, taki trudny. Niepodległość przyszła jesienią. Cecylia Pasławska. Zapraszam.
Niepodległość przybyła jesienią, po opadłych kolorowych liściach, w ciężkich butach i szarych szynelach niosła wolność piechota ojczysta. Wśród żołnierskich trudnych dni marszałku polski sen spełniałeś wytęskniony, niedorzeczny tak dla niedowiarków, choć nie zwątpiły twoje legiony. Niezrozumiani, osamotnieni, kto tylko Polskę w sercu zachował, z różnych zaborów więc podzieleni. Ruszyli razem, pierwsza kadrowa. Bo kiedy przyszła godzina próby, im przyświecała nadzieja szczytna, że kraj wybawią z hańby i zguby, z popiołów wstanie ziemia najmilsza. Nieważne złoto ani zaszczyty, nie straszne trudy, nie bolą rany. Miłość do Polski, herb znakomity, dla niej przetrwali, dla niej wygrali.
Dziękujemy, dziękujemy Klaudia. Pomalutku schodzisz. Piękny wiersz. I na scenę zapraszam Janinę Bucho z Niepublicznego Przedszkola Towarzystwa Salezjańskiego i Janina powie wiersz Za co cię kocham Polsko Doroty Kluski.
Za ziemię i za skrawek nieba, zieloną wiosnę, ciepłe lato, za złotą jesień, mroźną zimę. Kocham cię, Polsko, także za to, że jestem tu, że mam swój dom, że tu mam mamę oraz tatę i że możemy z dumą rzec: ja jestem Polką, ja Polakiem. Za morza szum, za białe mewy, za szczyty Tatr, miasta i wioskę, za polskie wiersze i piosenki i jeszcze za to kocham Polskę.
Dziękujemy pięknie. Za wszystko kochamy Polskę. Dziękuję, pomalutku schodzisz. Teraz poproszę Emilię Marciniak ze Szkoły Podstawowej w Różańsku. Emilia powie wiersz To jest Polska Zbigniewa Jerzyny. Zapraszam.
Kiedy nagle las zaszumi, mowę sosny gdy zrozumiesz, to jest Polska. Gdy zobaczysz gdzieś to pole królujące ponad polem, to jest Polska. Gdy zobaczysz połowę wrzosy, rozbłyskane w kroplach rosy, to jest Polska. Kiedy drogim jest w życiu, żyto srebrne przy księżycu, to jest Polska. Ujrzysz biało krzyż wycięty, hełm i pod nim piasek pięty, to jest Polska.
Dziękujemy. Brawo, brawo, brawo. Pomalutku schodzi.
I teraz poproszę Marię Witkowską. Maria powie nam wiersz. Wiersz Polska Antoni Słonimski. Pięknie.
I tuż powidzą tomy słowników, lekcje historii i geografii. Gdy tylko o niej mówić potrafi, krzak bzu kwitnący i śpiew słowików, choć jej granice znajdziesz na mapach, ale o treści, co je wypełnia, powie ci tylko księżyca pełnia i mgła nad łąką, i liści zapach. Pytasz się, synu, gdzie jest jaka? W wymierzonej krainie leży, jest w każdym, jest w każdym wiernym sercu Polaka. Szumie gołębi na starym rynku, w książce poety i na budowie, codziennej pracy, życzliwym słowie, znajdzie się w każdym dobrym uczynku.
Dziękujemy pięknie, dziękujemy, Oliwka. Dziękujemy. A teraz zapraszam Marię Witkowską ze Szkoły Podstawowej numer jeden. Polska Marcina Brykczyńskiego.
Polska to słowa, którymi mama nas woła. Polska to wiedza, którą co dzień daje nam szkoła. Polska to ziemia, na której mieszkać nam przyszło. Polska to dzieje kraju nad Odrą i Wisłą. Polska to nasze, Polska to pieśni, nasze zwyczaje i święta. Polska to wszystko, o czym każdy Polak pamięta. Polska to nasze myśli, nasze marzenia i sny. Czym jest Polska? Polska to my.
Dziękujemy, brawo. Brawo, brawo. I teraz poproszę Michała Jabłońskiego. Michał powie wiersz Dziękuję Polsko Anny Bomba.
Dziękuję Polsko za orła białego, za dom rodzinny, zabawy z kolegą. Dziękuję Polsko, uśmiech i miłość mamy i taty. Dziękuję Polsko, złote zboże, za zachód słońca nad polskim morzem. Dziękuję Polsko za twoje dary, za bursztyn na plaży i Kraków stary. Dziękuję Polsko za twoją odwagę, za biało-czerwoną na maście flagę. Dziękuję Polsko, kraju mój, za to, że jesteś i ja jestem twój.
Pięknie, pięknie, proszę Marysia Jocz z przedszkola numer dwa. Marysia powie wiersz Powiedz nam ojczyzno Reginy Pisarek.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy. O wojach Mieszka nam powiedz, o słupach nad Odrą stawianych, niech niesie twoją opowieść wiatr halny i morskie szkwały. Matczynej ucz nas miłości, jak ojciec w życie wprowadzaj, nie żałuj serdecznej troski, za trudy szczodrze nagradzaj. Biel śniegu i żar czerwieni i orły dumne piastowskie, to wieczne symbole tej ziemi, najmilsze sercu, bo polskiej. Wytłumacz nam tak jak umiesz, skąd czerwień i biel sztandaru. Niech ludzie żyją tu dumnie, że taki wydał ich naród. Daj swoim synom żołnierzom ten kwiat, jak kiedyś kęs chleba. To oni od wieków strzegą tej ziemi i tego nieba. Opowiedz nam, moja ojczyzno, nam z lat siedemdziesiątych, jak bliską wejdziemy w przyszłość, a co oddamy historii. A jeśli historia wielka i dla nas ma trochę miejsca, bądź wiernych mi najwierniejszą i mnie weź sobie do serca. Opowiedz, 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 ojczyzno.
Dziękujemy. Chodź, Marysiu, dziękuję Ci. Kochani, wysłuchaliśmy wszystkich wykonawców. Mieli tremę, ale tak jak każdy dorosły też ma tremę. Swoją recytacją wyjaśniły, czym tak naprawdę jest ojczyzna. Pięknie.